W dniu wczorajszym mieliśmy właśnie bardzo obfity dzień, ważny, który mówił do naszego serca, wzywał nas do decyzji. Zakończyliśmy go celebracją Eucharystii, liturgią światła i wody, właśnie tym przyjęciem Chrystusa. Ale nasze życie chrześcijańskie nie kończy się tylko na jakichś właśnie wzniosłych aktach, które byśmy tylko wspominali, ale to przyjęcie Chrystusa ma też konsekwencje. Konsekwencje tego, że jesteśmy przez Jezusa przyjęci, ale też posyłani. Uczestniczymy jako ochrzczeni, będąc w jedności z Chrystusem w Jego misji. On nam daje swojego ducha. I dzisiaj, i tu jesteście uprzywilejowani, bo dzisiaj tym tematem przewodnim naszego dnia oazy jest właśnie Chrystus, który jest sługą pańskim. I właśnie ta kaplica jest inspirowana dokładnie tym tematem, którym my dzisiaj będziemy żyli. Jezus namaszczony w tajemnicy swojego chrztu i On udziela nam tego namaszczenia Duchem Świętym, byśmy szli. Po tych pierwszych 4 dniach intensywnego przeżywania tych podstawowych takich fundamentów życia chrześcijańskiego, prawdy o Bożej miłości, Bożym planie wobec nas, o tym, że grzech oddziela człowieka, że Jezus przychodzi jako ratunek, ale żeby to wszystko w moim życiu zaczęło owocować, to ja muszę mieć do tego osobistą relację, czyli do Niego. Wchodzimy w drugi etap oazy nowego życia pierwszego stopnia, który będzie mówił nam o konsekwencjach przyjęcia Jezusa. Że kiedy przyjmuję Jezusa, moje życie musi być kierowane przez Jezusa Chrystusa, muszę żyć w Duchu Świętym, muszę odrzucać ciemność, muszę wybierać światłość. I ten etap przygotowuje nas do 10. dnia oazy, kiedy będziemy zaproszeni do odnowienia przymierza Chrztu Świętego. Najpierw jest decyzja wiary, konsekwencja uczenia się tego, co to znaczy i właśnie odnowa przymierza Chrztu Świętego w 10. dzień oazy. To jest nasz kolejny szczyt, na którym będziemy się wdrapywać. Dobrze wiedzieć, po co my w ogóle to robimy, po co my w ogóle siedzimy te 2 tygodnie w tym jednym miejscu, jaka jest nasza droga, do czego my zdążamy, bo to wszystko nas gdzieś prowadzi. I dziś właśnie jest ten moment, kiedy chcemy przeżywać prawdę, że nasze życie ma być właśnie przez Jezusa Chrystusa prowadzone, ma być w szkole uczniów Chrystusa. Nikt z tej szkoły nigdy nie wyjdzie, jej się nie kończy. Nie zależy od tego, jakie się ma godności kościelne, ile się wie, ile się zrobiło doktoratów z teologii, jak się jest mądrym, oczytanym. Ze szkoły Chrystusa nigdy się nie wychodzi, nigdy się jej nie kończy. I to jest dobre, i to jest piękne.
I Pan Jezus dzisiaj będzie nas prowadził przez te dni właśnie w tych takich podstawach naszych bycia uczniem Jezusa. Dobrze być uczniem, dobrze mieć świadomość, czy jestem dzisiaj uczniem, uczennicą Jezusa. Czy taką mam relację do Niego. Czy tak o sobie myślę, że właśnie ciągle się od Niego uczę. Ucz nas, Panie, jak być Twoimi.